Jak jestem bardzo głodny, może z ananasem, a jak nie jestem bardzo głodny, to wolałbym z czymś bardziej pikantnym i owocowym.
Witam w kolejnym odcinku. Dziś mamy bardzo ważnego gościa. Jest ze mną pan burmistrz Kordian Kolbiarz. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Przejdziemy się teraz kawałek, pozadaję pytania. Jakie według pana Nysa ma największe atuty?
Ludzi, zwłaszcza młodych ludzi, takich jak wy, którzy mają świetne pomysły, które realizują. Wreszcie miasto zaczyna odżywać i będzie i tętni życiem właśnie ludzi, rodzin, rodzin z dziećmi, młodzieży, bo to jest kwintesencją miasta według mnie jest ilość młodych ludzi, bo im więcej młodych ludzi, więcej kreatywności, więcej pomysłów, więcej życia, to, to miasto tętni życiem i przyciąga każdych innych, wszystkich innych.
A może coś teraz tak z innej bajki. Co pan y, lubi w swojej pracy?
Ja zawsze lubiłem tworzyć.
Mhm.
Będąc burmistrzem mam duży wpływ na to, że pomysły mogę kreować, tworzyć, wymyślać. Mając poparcie radnych Rady Miasta, można je realizować. I to jest chyba najpiękniejsze w pracy każdego samorządowca, że ma realny wpływ na to, co się dzieje wokół nas.
Mhm.
To, że Nysa się rozwija, to jest główna, głównie zasługa y, mieszkańców. Ja jestem na stanowisku burmistrza przez jakiś czas, malutki okres historii, natomiast Nysa była, jest i będzie, bez względu na to, kto będzie burmistrzem. Natomiast ważne jest to, żeby miała w sobie tyle atrakcji, aby nie musiała żegnać młodych ludzi, aby była świetnym miejscem do życia, do pracy, do tego, żeby tutaj zakładać rodziny i chcieć być. To jest, to jest istotne.
No tak. Co chciałby pan zrealizować do końca swojej kadencji?
O, pomysłów jest cała masa.
Tak?
Cała masa. Na pewno miejsca pracy mamy już, tak mówiąc kolokwialnie, złapane, bo i Umikor, i galerii kilka, i centrum mandatowe, i też firmy się nasze rozwijają. Natomiast najważniejsze na dzisiaj są mieszkania. Mieszkania dla ludzi takich jak wy, dla młodych ludzi, którzy będą chcieli w tych mieszkaniach o niskich czynszach, to też jest istotne, chcieli tu mieszkać, zakładać rodziny, pracować i żyć. To jest, to jest podstawa i najważniejsza rzecz, jaką teraz mamy przed sobą.
Mhm. Mam teraz takie luźne pytanie. Ciekawi mnie, jak wygląda taki typowy dzień z życia burmistrza. Na przykład wstaje pan, nie wiem, o szóstej i jak to wszystko wygląda?
Wstaję o szóstej, biegnę do, do urzędu, gdzieś samochodem jadę, bo niestety samochodem się poruszam, bo jednak w ciągu dnia też tych czynności jest sporo, wyjazdów po całej gminie.
Tak? Mhm. Tak jest.
<clears throat> No w, w urzędzie jestem do godzin wieczornych, czasami do nocnych, ale to jest najczęściej bardzo przyjemne spotkania, które coś tworzą, budują, spotykania z innymi ludźmi, inwestorami.
Mhm.
Ciągle coś innego.
O, rozumiem.
Niby jest ten schemat, ale, ale tak z reguły jest to innego.
Jakie jest pana zainteresowanie, takie hobby?
Ja kiedyś grałem tenisa stołowego, potem trochę w piłkę, historia, druga R P, czyli ten okres przedwojenny, marszałek Piłsudski, który jest u nas na rynku, też jestem jego wielkim fanem.
Mhm. No tak.
Historia, polityka, natomiast już na sport nie ma czasu niestety i teraz praca jest moim hobby.
Z jakiego projektu zrealizowanego dla miasta pan jest tak najbardziej dumny?
Najbardziej ściągnięcie do Nysy firmy Umicore, bo jednak jest to potentat w branży high-tech, czyli ta technologia elektromobilności, bardzo pożądana technologia przyszłości.
Mhm.
To też są bardzo dobre miejsca pracy, które są podstawą w tym, w czym miasto się chce rozwijać, czyli też mieszkania, miejsca pracy, młodzież, rodziny. To wszystko polega na tym, że tym odniesieniem jest, są miejsca pracy.
Tak najbardziej.
Tak, no, młodzi patrzą na pracę, która spełni ich ambicje, oczekiwania. Te prace też muszą być na tyle ambitne, żeby nie tylko polegały na pracy w montowniach, w sklepach, bo to nie jest praca dla wszystkich.
Mhm. No tak.
Ambitni młodzi ludzie chcą ambitnej pracy. Jak mają tą pracę, chcą mieć, mieć dobre mieszkanie, też chcą spędzić czas wolny w swoim mieście. To też jest istotne.
Mhm. Taki wolny czas, jak pan lubi spędzać? Na przykład w Nysie, czy tutaj w okolicach Nysy?
Wolny czas, mam kilka miejsc w Nysie, które bardzo lubię i tak na pewno rynek solny, na pewno tereny przy jeziorze, na pewno przy bulwarach.
A które?
Natomiast rynek solny jest takim miejscem bardzo klimatycznym i tam faktycznie jak jeszcze nie ma dużego ruchu, to można poczuć tego ducha epoki.
Mhm.
To jest, no dla mnie jest to bardzo istotne, bo jak obcuję z historią bezpośrednio. To jest fajne, kogoś wyciszyć, pomyśleć.
Mhm.
Fajne miejsce.
A jaki temat jest teraz najbardziej na topie w Nysie? Jaką inwestycją żyją większość mieszkańców?
Myślę, że mieszkania, bo Umicore już się buduje i <clears throat> tą budowę widać, to tempo pracy również, natomiast na dzisiaj tak naprawdę wszystkie wolne działki są zagospodarowane w sposób, że zaczynają tam powstawać mieszkania, mieszkania i, i Młyn, <clears throat> i ulica Franciszkańska, za chwilę ulica Tkacka, pewnie z czasem też tereny po stadionie Stali, także mieszkania to jest numer jeden i myślę, że większość na to teraz patrzy w ten sposób.
To... Mhm. W jaką stronę chciałby pan, żeby Nysa szła?
Chciałbym, żeby Nysa szła w stronę miasta co najmniej stutysięcznego, czyli ponad dwukrotnie więcej ludzi niż teraz, abyśmy doczekali czasów, kiedy Włosi powiedzą, że mają, że Rzym to jest włoska Nysa, a nie, że Nysa to śląski Rzym.
Mhm. No tak. Wie pan co?
Zachęćmy wszystkich mieszkańców młodych, starszych, średnim wieku z Wrocławia, żeby mieszkali w Nysie. Teraz z Nysy Wrocławia jest godzinkę czasu się jedzie samochodem, czyli odległość w sumie żadna z dzielnic Wrocławia, takich jak Psie Pole czy Bielany, też do centrum trzeba około godziny jechać. Nysa może być świetnym miejscem do mieszkania, do spędzania wolnego czasu i też do tego, żeby tutaj żyć od rana do nocy, bo to jest też, myślę, bardzo, bardzo ważne.
Mhm. Ulubiona ulica dla pana w Nysie i dlaczego na przykład ta ulica? Jest jakaś taka ulubiona?
Rynek Solny. Ja się będę przy tym rynku solnym upierał, bo jednak jest to...
Tak?
Ja jestem w Nysie od dwudziestu pięciu lat i mój pierwszy spacer był, zaczął się w rynku solnym i na tej wieży, którą za chwilę miniemy, wieży Ziębickiej się zakończył.
Mhm. Mhm.
Byłem pod wielkim wrażeniem piękności tego miasta, urody.
Mhm.
I tak jest do dzisiaj. Rynek Solny ma ten wymiar ponadczasowy. To jest miejsce, w którym faktycznie można poczuć przeszłość, przeszłość miasta, które zasługuje na to, żeby wreszcie być miastem, w którym ambicje mieszkańców będą spełnione.
Mhm. To może teraz tak przejdziemy już do takich luźniejszych pytań. Na przykład, jaki był pan, jak, jaki był pana pierwszy samochód? <laughs>
Trabant, Trabant Lux, produkcja N R D.
Mhm.
Kiedyś takie państwo było, <laughs> teraz zresztą już to Niemcy Zjednoczone.
<laughs>
Trabant to był samochód prześmieszny, plastikowy, bezobsługowy tak naprawdę. W czasach studenckich świetne miejsce loko-, lokomocji.
Mhm.
Później Golf dwójka, też niemiecki, Opel Corsa, potem Peugeota, teraz już Citroen.
Mhm. Niektóre kojarzę, <laughs> niektóre zupełnie nie, zupełnie nie.
<laughs> Trabanta nie, Trabanta nie, ale można wygooglować, bo jeszcze w internecie można zobaczyć Trabanta.
<laughs> Tak jest. No. Z ciekawości aż sprawdzę. Ostatnie mega luźne pytanie. Pizza z ananasem czy może bez?
Jak jestem bardzo głodny, może z ananasem, a jak nie jestem bardzo głodny, to wolałbym z czymś bardziej pikantnym i owocowym.
Aha, okej, czyli pika.
Pepperoni. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za wywiad.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dzięki.
Do zobaczenia za jakiś czas. Cześć wszystkim.